Budzi się, sięgasz po telefon, a tam jest to imię, które się nie pojawia, to powiadomienie, które nigdy nie przychodzi. Mimo to myślisz. Myślisz, jakby ta osoba była przytwierdzona do twojej skóry, choć w rzeczywistości jest wiele kilometrów stąd, a co gorsza lata chęci. Pytanie nie brzmi tylko dlaczego, ale dlaczego zgadzasz się tak żyć? W głębi duszy już znasz odpowiedź, której nie chcesz usłyszeć. Ta osoba nigdy cię nie chciała. To nie żal, to nie dramat, to fakt. A jednak twoje myśli nie dają za wygraną. Jakby istniała niewidzialna siła, która codziennie ciągnie cię z powrotem w to samo puste miejsce. Ta siła to nie miłość, to nie przeznaczenie, to coś głębszego i bardziej niepokojącego, coś, co Schopenhauer nazwał wolą, ślepym impulsem, któremu nie zależy na twoim spokoju. Możesz myśleć, że kontrolujesz swoje myśli, ale to one kontrolują ciebie. To nie przypadek, że obraz tej osoby pojawia się, gdy jesteś sam, zmęczony, rozkojarzony. To jak mimowolne odbicie twojej własnej nieobecności wobec siebie. Pustka, która domaga się wypełnienia, nawet jeśli jest to coś, co cię rani. To właśnie wtedy obsesja ukrywa się pod maską wspomnienia, a wspomnienie pod maską ważności. Być może to, co cię więzi, to nie ta osoba, lecz to, co ona w tobie reprezentuje. A jeśli to prawda, wszystko, co myślisz, że wiesz o tej historii, zaraz się przewróci do góry nogami. Ale zanim zrozumiesz, co cię więzi, musisz zobaczyć pułapkę, która cię tu trzyma, a jest ona o wiele starsza i okrutniejsza, niż sobie wyobrażasz. Schopenhauer wierzył, że życie ludzkie napędzane jest irracjonalną siłą, wolą. To nie twoja logika ani zdrowy rozsądek decydują, do czego się przywiązujesz. To ta ślepa, pierwotna energia popycha cię do szukania tego, czego nie masz, a często właśnie tego, czego mieć nie możesz. To tak, jakby w tobie był magnes, zaprogramowany nie na przynoszenie szczęścia, lecz na wieczne utrzymywanie głodu. Ten głód nie zaspokaja się obecnością, lecz nieobecnością. To pustka karmi wolę i dlatego im dalej wydaje się być ta osoba, tym mocniej zajmuje twoje myśli. To nie przypadek, to mechanizm. Nie wybierasz myśleć o niej. To twoja wola prowadzi grę, w którą nawet nie wiedziałeś, że grasz. A najokrutniejsze jest to, że ta pułapka jest cicha. Nie ma widocznych krat, nie ma ostrzeżenia o niebezpieczeństwie. Jest tylko stały przepływ myśli, które wydają się niewinne, ale ciągną cię do tego samego punktu wyjścia dzień po dniu. Ta sama twarz, to samo wspomnienie, ta sama nieobecność. Dopóki będziesz wierzyć, że ten ruch to miłość lub przeznaczenie, będziesz nadal karmić to, co cię więzi. Pierwszym kluczem do wyjścia jest uświadomienie sobie, że wola to nie ty i że ona kłamie. Ale aby zrozumieć moc tego kłamstwa, trzeba spojrzeć na to, co dzieje się w twoim własnym umyśle, gdy odrzucenie staje się paliwem. Mózg ma podstępny trik. Uzależnia się od własnego bólu. Kiedy ktoś cię odrzuca, system nagrody, ten sam, który reaguje na proste przyjemności, przechodzi w tryb przetrwania. Każda nieobecność tej osoby wywołuje chemiczną nierównowagę. Mniej dopaminy, więcej kortyzolu. A ciało w panice szuka każdej okruchy, która przyniesie ulgę. Dlatego jedno spojrzenie, wspomnienie czy nawet sen mogą trzymać cię w pułapce przez dni. Ta reakcja nie jest romantyczna, jest fizjologiczna. To, co czujesz jako tęsknotę, może być jedynie abstynencją. Jak w uzależnieniu, każda myśl to dawka, a każda dawka wzmacnia cykl. Wierzysz, że się do niej zbliżasz, ale tak naprawdę toniesz głębiej w labiryncie, który sam umysł zbudował, a uzależnienie jest zdradliwe, każe ci interpretować nieistniejące sygnały jako potwierdzenia. Polubienie w mediach społecznościowych staje się zainteresowaniem. Przypadkowe zdarzenie w dniu staje się przeznaczeniem. Małe bodźce stają się usprawiedliwieniami, by dalej karmić obsesję. To właśnie wtedy mózg przestaje być sojusznikiem, a staje się architektem twojego więzienia. Aby przerwać ten wzorzec, nie wystarczy chcieć. Trzeba zauważyć, jak sam pomagasz go utrzymać przy życiu. Ale zanim ujawnimy, jak umysł zniekształca rzeczywistość, by chronić tę obsesję, trzeba zrozumieć rolę iluzji znaczenia i dlaczego jest ona klejem, który wszystko trzyma razem. Kiedy coś lub ktoś wywołuje intensywne emocje, mózg nie zadowala się pustką niepewności. Zaczyna tworzyć historie, małe sceny, zniekształcone wspomnienia, wyimaginowane dialogi. To iluzja znaczenia, mechanizm, który zamienia prawdziwą osobę w 1900 mitologiczną postać w twoim umyśle. Nie pamiętasz jej taką, jaka jest, lecz taką, jaka musi być, by podtrzymać narrację. Ta fikcja to nie błąd, to strategia. Nadając sens nieobecności, mózg unika stawienia czoła prawdziwemu problemowi, pustce, która istniała na długo przed pojawieniem się tej osoby. Dlaczego ona mnie nie chce? To tylko powierzchnia. Pod nią kryje się cicha obawa, że nie jesteś wystarczający, że nie jesteś widziany, że nie jesteś kochany. Iluzja jest wygodna, ponieważ daje powód do bólu.
To nie o mnie, to o przeznaczeniu, wszechświecie, złym czasie. Nadawanie znaczenia utrzymuje ranę otwartą, ale unika spojrzenia na głębszą ranę, tę, która nie ma nic wspólnego z nią. Tutaj Schopenhauer byłby bezlitosny. Dla niego prawda nie musi być piękna, musi być tylko prawdziwa. Ale aby zaakceptować tę rzeczywistość, potrzebna jest odwaga, by zniszczyć obraz, który sam stworzyłeś. A gdy ta maska opadnie, to co zostanie, to nie ona, to ty. I tu zaczyna się najtrudniejsza część, zmierzenie się z lustrem własnej samotności. Wierzysz, że jesteś uwięziony przez osobę, ale to, co cię krępuje, to jej odbicie w tobie. Ona działa jak lustro, nie takie, które pokazuje twoją twarz, lecz takie, które ujawnia części, które próbujesz ukryć. Kiedy myślisz o niej, tak naprawdę widzisz sposób, w jaki twoja samotność znalazła sposób, by stać się znośną. Schopenhauer powiedziałby, że ta postać jest tylko środkiem, maską dla tego, czego twoja wola naprawdę pragnie. Uciec od ciężaru bezsensownego istnienia. Jej wyimaginowana obecność jest jak tkanina na pękniętym lustrze, nic nie naprawia, ale powstrzymuje cię przed spojrzeniem na połamane kawałki. Problem polega na tym, że to odbicie nie znika samo. Im bardziej przywiązujesz się do obrazu, tym bardziej zniekształcasz rzeczywistość, by go utrzymać przy życiu. Nie ma znaczenia, czy ona nigdy nie myślała o tobie w ten sam sposób. Ważne jest, że w twoim umyśle pełni ważną rolę. Wypełnia ciszę, której nie potrafisz znieść. I właśnie w tym momencie więź przestaje być emocjonalna, a staje się chemiczna, niemal fizyczna. Zaczynasz odczuwać przyjemność z samego bólu, jakby nieobecność była dowodem czegoś głębokiego. I tu wkraczamy na jeszcze bardziej niebezpieczne terytorium. Emocjonalny paradoks, który utrzymuje ranę otwartą, by nigdy nie przestała krwawić. Ludzki umysł ma zdumiewającą zdolność. Potrafi przemienić cierpienie w przyjemność. Schopenhauer już mówił, że pragnienie jest niewyczerpanym źródłem cierpienia, ale paradoksalnie to właśnie ono nas podtrzymuje przy życiu. Ból, który odczuwasz z powodu tej osoby, to nie tylko kara, to uzależnienie, które podtrzymuje twoje własne istnienie. Kiedy złapiesz się w tym cyklu, cierpienie przestaje być czymś, czego trzeba unikać, a staje się znajomym komfortem. To otwarta rana, której dziwnie nie chcesz, by się zagoiła. Każda bolesna myśl przypomina ci, że nadal jesteś żywy w tej historii i tworzy niemal nieuniknioną zależność emocjonalną. To Tak jakby twój własny mózg sabotował szansę na pójście dalej, bo porzucenie tego bólu oznaczałoby stawienie czoła jeszcze większej pustce, prawdziwej samotności, bez masek, bez iluzji. Ten emocjonalny paradoks tworzy wewnętrzne więzienie, w którym pragnienie obecności osoby, która cię odrzuca, miesza się z potrzebą podtrzymywania bólu. A dopóki ten płomień płonie, pozostaniesz więźniem tego okrutnego cyklu. Kolejnym kluczem do wyzwolenia jest zrozumienie, co naprawdę by się stało, gdyby nagle ta osoba, o której tyle myślisz, zechciała cię z powrotem. Odpowiedź może być bardziej przerażająca, niż sobie wyobrażasz. Wyobraź sobie na chwilę, że ta osoba, której nie możesz wytrzeć z głowy, ta, która wydaje się być rozwiązaniem wszystkiego, nagle zwraca się do ciebie. Pojawia się, mówi: chcę cię i wszystko w końcu się układa. Wygląda to na szczęśliwe zakończenie, którego pragnie twój umysł, prawda? Ale oto prawda, której niewielu ma odwagę się zmierzyć. Ta fantazja może być największym wrogiem twojej emocjonalnej wolności, bo kiedy pragnienie się spełnia, idealny obraz, który stworzyłeś, zaczyna się rozpadać. Zdasz sobie sprawę, że nie byłeś naprawdę zakochany w niej, lecz w idei, którą stworzyłeś w swoim umyśle. Idei, która służyła do wypełnienia twoich własnych pustek. Schopenhauer zasugerowałby, że prawdziwym szokiem nie jest odrzucenie, lecz odkrycie, że to, czego szukałeś, nigdy nie było w drugiej osobie. Spełnienie tego pragnienia może odsłonić jeszcze większą przepaść w tobie, zmuszając cię do zmierzenia się z tym, kim naprawdę jesteś bez warstw iluzji. Ta perspektywa może wydawać się przerażająca, ale jest też zaproszeniem do wolności. Bo aby wyjść z więzienia umysłu, najpierw trzeba zaakceptować, że to, czego pragniesz, to nie ta osoba, lecz to, co ona reprezentuje. I że często to, czego naprawdę potrzebujesz, jest znacznie bliżej, niż myślisz. Ucieczka z tego cyklu nie jest ani prosta, ani wygodna. Nie ma przepustki do zapomnienia kogoś, kto dominuje twoje myśli. Jedynym prawdziwym wyjściem jest zmierzenie się z tym, czego unikałeś, pustką w sobie samym. Schopenhauer nie oferuje łatwej pociechy, tylko twardą rzeczywistość. Aby się wyzwolić, trzeba porzucić fantazję, zaakceptować ból i zostać samemu ze swoim ja. To nie jest droga dla słabych ani dla tych, którzy szukają szybkich odpowiedzi. To zaproszenie do najgłębszej konfrontacji, jaka istnieje. Spotkania z samym sobą bez masek, bez rozproszeń, bez ucieczek. Ten proces może wydawać się przerażający, ponieważ zrzucając maskę iluzji, stajesz się odsłonięty i bezbronny. Ale jest to też moment, w którym zaczyna się prawdziwa przemiana. Tylko ten, kto stawi czoła tej samotności, potrafi przerwać niewidzialne więzy, które trzymają myśli uwięzione przy tej osobie, która cię nie chce.
Zanim zakończymy tę podróż, pozostaje jeszcze jedno potężne pytanie, które może zmienić wszystko. Pytanie wykraczające poza tę osobę, które może uwolnić twój umysł od wiecznego cyklu obsesji. Gdyby ta osoba nie istniała, no kim byś był? To pytanie, które Schopenhauer zaprasza nas do zadania, ponieważ dopiero wtedy, gdy uwolnimy się od obrazu, który stworzyliśmy o innych, możemy w końcu odnaleźć prawdę w sobie samych. To w tej ciszy, w tej nieobecności kryje się odpowiedź na ból, który wydawał się nieskończony. Nie jest łatwo zmierzyć się z tą pustką, ale to właśnie w tym momencie zaczyna się odbudowa. Przestajesz być więźniem myśli, które cię zniewalają, i stajesz się bohaterem własnej historii. Wybór należy do ciebie. Pozostać uwięzionym w powtarzaniu lub zrobić najtrudniejszy, ale wyzwalający krok w stronę prawdziwej samoświadomości. Jeśli jesteś gotów na tę przemianę, zasubskrybuj kanał i dołącz do mnie w tej podróży. Napisz w komentarzach, co to pytanie w tobie wzbudziło, ponieważ tylko w konfrontacji z prawdą możemy naprawdę się rozwijać.